Witam Was, z tej strony Darek. Teraz powiem Wam w paru słowach, o co chodzi z tym losowaniem. Mianowicie tak, za niedługo pokażą się filmiki, jak skonstruować własną łódkę zanętową na bazie takiego kadłuba, jak tutaj widzicie, obok mnie stojącego. A nagrody, które, znaczy no takie upominki, które Wam chcę rozdać, to jest coś takiego. Kulki, kilogram kulek z Kopex plus kulki haczykowe też z Kopex. Następna, drugie losowanie, znaczy druga nagroda, ananas plus banan plus boster do tego, też ananas banan. Następne kulki to jest truskawkowe kulki z bosterem truskawkowym. To by było trzecia. I czwarta to jest pelet multi-blend. Do tego peletu kulki haczykowe truskawka i ananas plus banan. I to cztery osoby to wylosują. I teraz już Wam mówię, co musicie spełnić, aby dostać te nagrody od nas. Tak, po pierwsze musicie mieć swoje konto na YouTubie. Po drugie trzeba zasubskrybować mój kanał, czyli kanał zdezio. Po trzecie musicie dać, znaczy musicie, nie musicie. Fajnie jakbyście dali lajka, że Wam się podobają filmiki z serii o łódce. Następna, czwarta rzecz to musicie do nas na maila wysłać, na maila konkurs@itw1.pl, pokażę Wam się pod spodem. Musicie wysłać do nas maila w temacie, żeby pisał wasz nick z YouTube'a plus konkurs. Czyli na przykład jeśli ja bym wysyłał, będzie pisało zdezio, spacja, konkurs i tylko tyle. Nic w tym, znaczy w mailu możecie coś do mnie napisać, co tam chcecie, nie ma znaczenia, ale to nie będzie w żaden sposób brane pod uwagę. Tylko i wyłącznie chodzi mi, żeby z tych osób, które wyślą mi maila, z tych osób będą wylosowane 4 osoby i dostaną takie upominki. I to jest na mój koszt wysyłane, także nie musicie się przejmować żadnymi kosztami, niczym. Co jeszcze? Zapraszam Was na naszego fanpage'a.
na Facebooku. Nazywa się Projekt Południe, też będzie gdzieś tam na dole albo w opisie filmu. I co? No i chyba tyle, jeśli chodzi o konkurs, znaczy o to losowanie. To losowanie dokładnie skończy się tak, jak się skończy seria o konstrukcji łódki, czyli mniej więcej marzec, kwiecień, tak gdzieś planujemy wszystkie odcinki, że się skończą o tym. Wtedy z tych osób, co nam wyślą maila na konkurs@itw1.pl, z tych osób powycinamy na karteczce, wrzucimy do pojemnika, zrobimy losowanie, które też zobaczycie, wylosujemy cztery osoby i te cztery osoby dostaną dokładnie te upominki. Te osoby, które zostaną wylosowane, ja do nich odpiszę na maila z podaniem adresu, żebyście mi podali, na jaki adres wam to przesłać. Także do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.